I wesoło u nas w studiu w dalszym ciągu. Piotr Bukartyk uśmiechnięty.
Ha, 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 hejże hola nawet dodam.
No właśnie.
Nie zachęcam cię, żebyś to robił w tej chwili, ale to jest dla ciebie.
Dzień dobry. To dla mnie? I moje ulubione? Tak. I z tą, właśnie, nie wiem, czy państwo się orientują, jak to się czyta?
Tak.
Marakuja, marakudża czy marakucha? Hmm?
No wiesz co?
To ma znamiona żartu, to co robisz?
Nie, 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 to ciekawość, czysta ciekawość, bo nie wiem.
To tak samo jak napój, czy się mówi kombucha, czy kombucha.
No właśnie. No ale tak czy inaczej smaczne to jest. I widzę, że na wierzchu to chyba z tego jest ta okładzina. <laughs> Jeśli to nie sztuczne. Próbowaliście?
Tak, pyszne.
A już mamy w środku.
O, pięknie to wygląda. To jest pyszniutkie. Ach, to tam widzę większy kawałek. No tak, ale chyba nie w tym celu.
Nie podoba ci się ten, co ci ukroiłem?
Podoba mi się. Nie, tej kuleczki nie muszę zjadać. To się jakoś inaczej nazywa. Wiem, tak, kuleczka jest tak.
Kuleczka jest dobra.
Tam są takie malutkie pesteczki w środku. Tak.
Takie malutkie kuleczki są w środku tej większej, tak.
Tak, świetny, świetny pomysł. To chyba z rosyjski, jak to tak baba w babie, kuleczka w kuleczce.
Będziecie o kuleczkach teraz rozmawiać?
No nie, właśnie nie, no bo przyszedłem z piosenką. Słuchajcie, jest tak radośnie, mili państwo, że postanowiłem nie psuć tej atmosfery dywagacjami na bieżące tematy, więc odstawiamy je i przyniosłem pieśń, która ma swoje lata i jest wesoła i głupia, tak bym powiedział. Ballada, którą zapowiadałem zwykle w ten sposób, że cytatem się zaczyna to przedstawienie. Otóż Włodzimierz Ilicz Ulianow, pseudokonspiracyjny Lenin, w jednej ze swoich wiekopomnych prac napisał, cytuję, kino to najważniejsza ze sztuk. Otóż ja widziałem takie filmy jak Wyjazd integracyjny i Ciacho i mam wątpliwości. I dałem im wyraz w piosence zatytułowanej W sprawie sztuki filmowej. Jest to piosenka, która w celu ułatwienia dotarcia sporej grupie odbiorców do tej grupy odbiorców temu utworowi ograniczyłem ilość akordów w piosence do dwóch. Zwykle są trzy, a tu są dwa. I
Za jakiś czas dojdziesz do jednego.
jestem bardzo blisko i szczerze mówiąc, ponieważ jestem w trakcie pakowania przed urlopem, bo zaraz on się zacznie, to mimo wszystko posiedziałem trochę i układałem numer i następny będzie, jak wrócę, to go zagram, bo już, no to jest już prawie jednoakordowy.
Dobrze.
Tak. No ale to się da zrobić, to może być nawet ciekawe. A ten tymczasem jest prosty, skoczny i spróbuję go zagrać samodzielnie, czego jeszcze jak dotąd nie robiłem. A więc, jeśli Państwo pozwolą, polecam łaskawej uwadze Państwa utwór W sprawie sztuki filmowej.
Różne opinie krążą o kinie, jeden w nim widzi sztuki, świątynie, dzieła mongolskie chłonie z pokorą drugi, kojarzy kino z oborą, gdzie, jak mawiają wtajemniczeni, doi się co dzień kasę z jeleni, sadza się ludzi, gasi się światło, puszcza obrazek na prześcieradło, magiczny film katastroficzny, stereofoniczny i panoramiczny, tragiczny poemat liryczny, stereofoniczny i panoramiczny. Lecą bombowce, walą się wieżowce, Rambo już za chwilę pokona Godzillę. Lecą bombowce, walą się wieżowce, Rambo już za chwilę pokona Godzillę. Le, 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 le. Z lewej dymi Etna, cokolwiek tandetna, po prawej Spartakus oparty o kaktus. Męka mężczyzny, któremu trucizny, potwór z kosmosu nalał do termosu. Wszystko dla picu, wszystko na niby. Kmicic na piersiach ma sine ryby, atmosfera chora, gdy projektora szum hipnotyzuje tłum. Magiczny film katastroficzny, stereofoniczny i panoramiczny, tragiczny poemat liryczny, stereofoniczny i panoramiczny. Lecą bombowce, walą się wieżowce, Rambo już za chwilę pokona Godzillę. Lecą bombowce, walą się wieżowce, Rambo już za chwilę pokona Godzillę. Le, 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 le. Przy kasy okienku z dzieckiem na ręku piekli się matka, rzecz wcale nierzadka. Jak spotka King Konga, to mu naurąga. Niestety kasa nie zwraca za bilety. Magiczny film katastroficzny, stereofoniczny i panoramiczny, tragiczny poemat liryczny, stereofoniczny i panoramiczny. Lecą bombowce, walą się wieżowce, Rambo już za chwilę pokona Godzillę. Lecą bombowce, walą się wieżowce, Rambo już za chwilę pokona Godzillę. Lecą bombowce, Rambo już za chwilę pokona Godzillę, walą się wieżowce, Rambo już za chwilę pokona Godzillę. Le, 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 le. No, to trudne jest, bo się udusić można. Tak.
Trudne, tak, ale jednocześnie chciałem zapytać, jaki cel ci przyświecał, kiedy tworzyłeś?
Żaden. Chciałem, żeby było do rymu i skocznie. Celu nie miała ta piosenka w najmniejszym stopniu.
No bo tak biorąc pod uwagę i analizując tekst, a rzutuję to trochę na twoją wiedzę o kinie, to ona jest niestety wybiórcza i ograniczona.
Tak. <laughs> No, oczywiście, to stary numer. Ja wiem, że powstało więcej filmów nowych, ja się Tak.
Ale ty oglądasz wyłącznie filmy akcji albo jakieś horrory.
Wyłącznie. Ale wiesz dlaczego?
A jest sporo dużo filmów ciekawych, głębszych.
Ale nie opłaca się na nie iść do kina, bo ja idę tylko na taki film, żeby mi się kalkulowało. Jak ktoś wydał na film 200 milionów dolarów, tam chodzi Godzilla i walą się wieżowce, to mi się to opłaca. Na intelektualne kino Larsa von Triera nie ma sensu, bo stosunek kosztów poniesionych na wyprodukowanie filmu do kosztu biletu, po prostu mi się to nie kalkuluje.
Ale tobie się nie kalkuluje.
Mi się nie kalkuluje, nie.
Ale jemu by się kalkulowało.
No jemu by się kalkulowało. Ja nie idę na łatwiznę.
Ale on się chytrze się broni, ale na przykład ja mam też zarzut, że właściwie w tym całym utworze jedynie pada słowo Kmicic. Jedyny polski film, jaki to odnotowałem.
No,
To nie jest patriotyczne.
A pan Wołodyjowski na przykład.
ale to był w naszych warunkach oczywiście to był film wysokobudżetowy, dlatego się pojawił. Ale nie wiem, czy zauważyłeś.
Na bitwa pod Grunwaldem,
No to może napiszę coś o bitwie pod Grunwaldem, ale zauważyłeś, że tutaj zwróciłem uwagę na...
no pomyśl trochę, tak. Albo czwarta lalka, która już teraz powstaje, czy trzecia, a trzech doktorów znachorów. Wiesz,
A seriale?
No bo jak coś żre, to się w to wchodzi.
już nie mówię o serialach nawet.
Czterej pancerni?
No tak, czterej pancerni. Ja już nawet mam taki pomysł na pięciu pancernych i kot na przykład, bo żeby to rozwijać, żeby coś się działo. Ale nie zwróciłem uwagi, <laughs> nie zwróciłeś uwagi, że tam śpiewam, że Kmicic na piersiach ma sine ryby. I to poprzez to chciałem dać do zrozumienia państwu, zwrócić uwagę na to, jakim oszustwem jest kino, że to nie jest naprawdę.
Ale dziary Kmicica nie są istotą tego filmu. Nie Kmicica w ogóle, tylko Azji.
Dla mnie właśnie one były, że jak to, że jak to Azja może być Kmicicem?
Nie, pomyliłeś mnie. Nie, ale
W tym samym cyklu przygodowym. No jak to?
może być.
Może. No może być, ty uważasz, że może. A wiesz, jak ja byłem zawiedziony, kiedyś okazało, że aktorka japońska, w której się kochałem, to w ogóle samiec? Myślę o Godzilli. To była jedyna dla mnie postać.
Ale ona wiedziała o twoim uczuciu?
Oczywiście pisałem do niej, <laughs> ale nigdy nie przyleciała.
To jest trudna rozmowa jest, tak.
Nie wiem, nie wiem co on...
To nie jest najłatwiejsze, ale też życie nie jest łatwe, a?
No ale może zasialiśmy jakieś ziarno, żebyś szerzej o tym kinie napisał.
Jeśli chodzi o takie na narodowe, bo miałeś zarzut taki, że za mało jest, to może nie wy zasiewajcie, tylko niech górale zasieją owies.
Nie wiem, Piotrek.
Ra, ra, ra.
La, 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 Piotr Bukartyk!
Piotr Bukartyk, dziękujemy bardzo.
Służę uprzejmie.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.